Idziemy szybko na promki do Tesco. I lecimy na autobusik, bo pies czeka na spacer. Chlebek wczoraj upiekłam, portugalski. Kurczaki mówili, że to takie proste nagrywanie. Tak jest trudno gadać do siebie. Wszyscy patrzą. A takie było piękne słońce. Ale już nie świeci tak ładnie. Znowu zimno. Co tu jest dzisiaj tyle ludzi? W poniedziałek, jak nigdy. A, już wiem czemu, bo wyszłam strasznie późno z pracy. Po co ubierać czapkę, jak ma się kapturek? Niedługo walentynki. Serduszko. Dzisiaj miałam smaka na lody. I patrzcie, są whipping. Wszędzie jakiś remont. Tu jest fajna kafeteryjka. Jest znowu słońce. Tu się schowało się.
Pani mnie zablokowała. <clears throat> Idziemy. O, jakie przysmaczki. Też. Rybeczki.
£3.50.
Sorry. Jajka od szczęśliwych kurek. Nie wiem, czy były szczęśliwe. Więcej rybek. Pachnie jak nad morzem. Lecimy. Powiem wam, że jakoś za ciepło to nie jest. Jest 7 stopni. W pół do piątej. Maksiu, ty idziesz czy nie? Czy będziesz tam się zakopywał? Dawaj. Nie szczotkuj tych nóg. Chodź szybciutko. Czekaj, Maksiu, bo znowu się zaczepiłeś. Zielony. Jutro zielony kosz. Jaka piękna wystaweczka. Wszyscy równiutko poparkowali.
Oh my god.
<laughs>
Say hello.
Hello. You look very nice with this one. Max, who is it? It's your friend?
<laughs> It's not very social today. <laughs> Oh.
O, o, one.
So greedy, Gus.
Come on, Gus. <laughs> Oh.
On, piesek ci zjadł przysmaczek, tak? Co tu jest? Zobacz, zobacz, co tu jest? Co tu jest tu? No i zobacz, kto to jest tu? Budda siedzi sobie. Idź go zbadaj. Kto to jest? No nie bój się. Nie chcesz, boisz się? To chodź, idziemy tam. Ale oszalałeś. Zrobimy sobie. A pewnie będzie błoto. No ale trudno, mam buty idealne do błota. Czekaj, Maksiuś, to tak lecisz szybko. Kiedy to było w zeszłym roku? Czy 2 lata temu? Zwiał mi z domu. 30 stopni na dworze. I tu właśnie go znalazłam. A szukałam go godzinę czasu, tu właśnie na tym zaułku. Na szczęście tędy chodziliśmy, więc znał tę trasę. O, a kto tu już idzie? Kto tu idzie za przyjaciel? Przyjacielski? Maksiuś? Zobacz, ty lubisz takie długousze piesełki, nie?
Come here. Come here. Come here. Good boy. Hello.
Hello.
Come on, Max. Hello. <laughs> Hello.
What is it, Max?
Cute. <laughs> Come on this way.
Max. Zawsze mnie zastanawia fenomen tych domków tutaj angielskich. Nie mają ogrodzenia własnego, ani tylko z tyłu kawałek ogródka. Tak wszystko jest razem. Później jak pan trawę kosi, to dokosi, gdzie się jego dom kończy. Choćby to były 2 centymetry od sąsiada, to już tam tego nie zrobi. Lecimy.
Zbierają chyba jakieś rzeczy elektryczne, elektroniczne, bo tu widzę pralka stoi. Tam jakaś zamrażarka była. Albo coś innego. Ogólnie to taka wioska. Idzie pan pies.
Oh, intimidating. He said hello now. Hello.
Double hello.
Come on then. Come on. Come on, Winnie.
Where is it, Max? Is it? <laughs> Come on. Max, come on. Nie wiem, czy w Polsce też jest, bo nigdy się nie spotkałam, ale tu jest firma, która się zajmuje czyszczeniem koszy. Można sobie wykupić subskrypcję i ktoś przyjedzie co jakiś tam czas umyć ten kosz. No jest taka potrzeba, to się znajdzie ktoś, kto będzie to robił. Teraz ty. Jest. Teraz ciebie nagram. To jest dzień z życia psa. Tu taka altanka. Okna nieumyte. Nie zamówili sobie nikogo do mycia okien. Też popularne, żeby sobie zamawiać pana, który te okna myje. Przeważnie jest tak, że jest jedna osoba na parę domów, która się na przykład zajmuje tą okolicą tylko i tam trzeba pieniążki wpłacić i pan przyjdzie umyć. Chodź, Maksiu, chodź, bo ja zaraz zamarznę. Proszę cię. Proszę cię, przyjacielu. Idziemy. Jak tu pachnie. Ktoś robi pyszny obiad. Szkoda, że nie możecie poczuć. A może to z tego pubu? To też jakiś grill oferują.
Może się w niedzielę wybierzemy. Z Panciem i z Maksiem. Maksiu, idź do pubu. Bo ja potrzebuję do toalety. Idź do Family, 15 funtów. Cały dzień, od poniedziałku do piątku. Okej. Chodź, idziemy. Tu mój rosołek. Właśnie grzeje. Zaraz będzie pomidorowa. Taki magic trick. A jeszcze trochę soli. Dobra. I pełna moc. Cyk. Pomidorki. Cyk. Trochę. Może jak to się nazywa? Koncentrat pomidorowy. I zaraz zrobimy pomidorową. Najpierw się to musi wszystko nagrzać. Niam, niam. Co chcesz oglądać? <gasps> Miłość jest ślepa. Nowy odcinek w środę. Bardzo dobrze. Łączymy sobie Marzenę i Marek.
Cześć, witajcie w nowym vlogu.
A witam Was bardzo serdecznie. YouTube Premium nie mam, to muszę oglądać reklamy.
Cześć, witajcie w nowym vlogu.
Dobra, dodajemy pomidory. I trochę jeszcze koncentratu. Spokój! Zaraz pan ci przyjdzie, to ci da trochę mięsa. Dobra, starczy. Będzie kolor, Maksiu? O, kolorek jeszcze potrzebny więcej. O, kurczaki. Dobra, Maksiu. Słucham cię. Co cię interesuje? Że mała bestia. Tu swoje masz jedzenie, proszę. Trzymaj. Masz. Jeszcze ci uszkubnę trochę. Masz jeszcze, tu ci dam troszkę. Poczekaj. Czekaj. Tego przesuniemy tylko. Podusimy troszkę, żeby nie było nic takiego i starczy, bo ci dupka pęknie. No masz, zjedz sobie. Smacznego.